Cześć kochani i kochane, witam Was serdecznie i zapraszam do recenzji. Będzie to bardzo pozytywna recenzja jednego z moich ulubionych kosmetyków w ogóle do makijażu, czyli bazy brązującej bronzera w kremie Chanel, firmy Chanel. Produkt nazywa się Bronzing Makeup Base, czyli brązująca baza pod makijaż Soleil Tan de Chanel. To jest taka ogólna francuska nazwa tego produktu. Otóż i tak, z, otóż było bez sensu, nieważne. Zaczynając, ja jestem osobą, która lubi być opalona. Ja nie mogę być blada, nie lubię być blada, przynajmniej od jakiegoś dłuższego czasu. Lubię być opalona albo chociaż udawać, że jestem w miarę opalona. Natomiast nie lubię takiej sztucznej pomarańczowo-czerwonej, solarkowej opalenizny i niczego takiego. Również nie lubię za bardzo, a czy lubię, ale nie chcę wystawiać twarzy do słońca, bo raz mam uczulenie i coś mi potem wyskakuje, a dwa, no szkoda sobie postarzać się jeszcze bardziej i potem płacić za drogie kremy przeciwzmarszczkowe, więc staram się fake it until you make it, czyli udawać, że jestem opalona nie będąc, czyli samoopalacze, bronzery, wszystkie takie rzeczy u mnie na początku, porządku dziennym są i to jest mój ulubieniec, totalny, totalny ulubieniec. Yy, tak jak sama nazwa wskazuje, jest to baza w kremie pod, yy, pod makijaż. Natomiast chyba trzy czwarte osób używa tego jednak yy, jakby na, na, na nasz podkład, czyli nie jako bazę tak naprawdę, tylko jako bronzera, zwykłego, normalnego bronzera w kremie. Tak też yy, ja również tego używam w ten sam sposób. Yy, yy, najlepiej nakładać to, ten produkt według mnie albo zwilżonym beauty blenderem, takim mokrym jak mam, albo jakimś takim pędzelkiem do takim buffing brush, wiecie, w tym kształcie takim dosyć zbitym. U mnie akurat najlepiej sprawdza się pędzelek z Nanshy Buff, Buffed Base. Po prostu w taki sposób go tutaj nadziebuję i tutaj sobie rozcieram, rozcieram na polikach. Tak samo robię z beauty blenderem, po prostu tak wpijam i tutaj potem na poliki jakby wklepuję. Mam kilka chyba tutoriali, w których używam tego produktu na twarz, więc ym, na twarz jako bronzera, więc tutaj podlinkuję, podlinkuję również go pod filmikiem. Wiem, że wielu, znaczy niektórym osobom używanie tego bronzera sprawia właśnie trudność, dosyć ciężko się go nakłada palcami, jeżeli macie wprawę, to pewnie się da. Ja właśnie te dwa produkty najprędzej bym użyła do, do aplikacji tego bronzera, czyli albo taki pędzelek tego typu, albo Beauty Blender, najlepiej oczywiście oryginalny według mnie, bo według mnie jest nie do podrobienia, ale to jest osobna, osobna historia. Także tak nakładałabym ten produkt najchętniej i ja osobiście nakładałabym go na, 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 na podkład oczywiście, bo ten produkt nie jest bardzo ciemny i jeżeli nałożyłabym go pod mój podkład, wydaje mi się, że mógłby być dosyć mało widoczny albo w ogóle niewidoczny i tak jest widoczny dosyć delikatnie. Jeżeli chodzi o kolorystykę, to ten, jak już powiedziałam, tak to wygląda. To jest prawie niewidoczne na mojej ręce, mam dosyć opalone w tym momencie dłonie.
Konsystencja jest taka dosyć żelowa, miękka. Zapach jest przepiękny, dosyć intensywny, taki chanelowski. Może tutaj będzie lepiej widać. O, tutaj widać. To wygląda dosyć pomarańczowo, dosyć złoto. Ma w sobie takie lekko, lekko widoczne złotawe drobinki, natomiast to jest prawie naprawdę gołym okiem prawie nie do, nie do zobaczenia. Można to zbudować, do wypatrzenia raczej, można to zbudować aż do takiej, takiego grubości, tak to można wyblendować. Konsystencja jest bardzo delikatna, jakby żelowa, ale tak naprawdę jak taki bardzo delikatny, lekki mus, także świetnie, świetnie się to blenduje. Nadaje to nie taki bardzo ostry brąz i spalenie naszej twarzy, tylko właśnie taki jasny, takie rozświetlenie, taki po prostu glow, jakbyśmy tak zdrowo tętniły szczęściem i opalały się na słońcu, ale tylko tutaj delikatnie, może, nie wiem, grając w golfa albo coś takiego. Wiecie, nie jest to takiego nic chamskiego, ordynarnego, ostrego. Jest to bardzo delikatne, subtelne, seksowne, daje efekt, nie wiem, aniołków Victoria's Secret, Gisele Bündchen, Rosie Huntington-Whiteley mi się kojarzy. Taki, taki efekt, takiej właśnie zdrowej, błyszczącej, opalonej, lekko przybrązowionej, ale nie spalonej, absolutnie zdrowej, błyszczącej skóry. Po prostu same superlatywy, więcej się po prostu przydawek nie dało tutaj użyć, nieważne. Także w pełni to polecam. I teraz może porównam, a czy ja w zestawieniu z tym produktem używam jeszcze y, pudru z Chanel, właśnie Chanel Le Beige w kolorze zero trzydzieści, bo wydaje mi się, że idealnie współgra y, z tymże moim bronzerem. Lekko, y, lekko przypudrowuję ten bronzer tym właśnie kolorkiem, który nie wiem, czy jest, czy jest widoczny, jest dużo jaśniejszy oczywiście, ale to jakby daje lepsze, y, daje mi to to, że y, to przypudrowanie, że ta moja baza dużo lepiej, ten bronzer dużo lepiej się trzyma. Widzicie, ten kolor jest tylko lekko jakby, prawie w ogóle nie jest przy, y, rozjaśniony przez ten puder, a utrzyma się, utrzyma się na twarzy dużo lepiej, no bo zawsze wiadomo, że jak mamy coś kremowego i troszeczkę to przypudrujemy, to będzie nam się trzymało dużo, dużo, dużo lepiej, bo to, no, bo, bo tak jest po prostu, zaufajcie mi. Tak samo będzie z eyelinerem, z cieniami i tak dalej, więc to dosyć jest to trwałe, widzicie, trę i się teraz już nie rozciera, jak utrwaliłam pudrem. Także to jest moje idealne, absolutnie idealne duo na lato, używam tego non-stop od dwóch albo trzech miesięcy. Nie udało mi się znaleźć innego produktu, który miałby taki sam kolor, taką samą konsystencję, takie samo działanie. Znalazłam produkt, który miałby podobną konsystencję, znalazłam produkt, który miałby podobny kolor, podobny, podobny teoretycznie zamierzenie, jakby podobny cel swojego działania, natomiast nic z tym się nie równa z, tym, z tą bazą. Ona kosztuje trzydzieści dwa funty, tutaj tego jest trzydzieści, trzydzieści gram chyba. Tak, trzydzieści gram. Natomiast to jest kosmetyk niesamowicie wydajny. Ja go mam drugi rok już. Jak widzicie, zużycie no jest trochę widoczne, ale gdzie tam? Myślę, że jeszcze z dwa, jeszcze z dwa lata mi to naprawdę posłuży. Opakowanie jest y, plastikowe, to nie jest szkło, to jest plastik matowy, bardzo taki porządny. Już wielokrotnie z tym podróżowałam, nic się nie stało. To jest stała konsystencja, wam, więc Wam się nie wyleje. Więc też Wam się to nie skruszy, bo to nie jest puder, więc no dosyć duże opakowanie, ale mi się z tym bardzo, mnie się z tym bardzo dobrze y, podróżuje osobiście i wydaje mi się, że to jest świetna inwestycja.
Swego czasu na YouTubie krążył takie, krążyły takie filmiki porównując ten produkt do produktu firmy Kobo, takiego bronzera, natomiast kolor czterysta pięć Suntan. Natomiast mam to, natomiast to po prostu w ogóle nie stało, to w ogóle nie stało koło tego produktu z Chanel. Ja mówię o tym, że w ogóle już kolor jest całkiem inny, konsystencja jest dramatycznie inna, bo to jest delikatna, musowo-żelowa, a to jest takie twardy, twarde kremidło. Kolor jest taki całkiem inny, brudny, no tak jak widzicie, ale przede wszystkim bardzo ciężko się z tym produktem z Kobo pracuje. Tak jak ten Chanel przyłożymy parę razy i jest takie idealne wykończenie, to to mi ściąga osobiście podkład, nie da się tego blendować, bo to jest takie dosyć tępe. No nie wiem, pewnie jakbyśmy to tak popracowały z tym dużo mocniej i wyblendowały i tak dalej, i tak dalej, to miałybyśmy też taki przybrązowiony efekt, ale ten to śmierdzi tak takim tanim kosmetykiem. No nie chcę być okropna, ale według mnie te produkty koło siebie nawet absolutnie nie stały. Wydaje mi się, że nie warto w ogóle tego kupować, lepiej kupić sobie normalny po prostu bronzer, mieć jeden w miarę po prostu jakiś bronzer, nie mieć kremowego i takiego, i siakiego, i srakiego, bo nie ma po prostu po co kupować piętnastu kosmetyków, które są średnie. Kupcie sobie jeden, może oszczędzajcie sobie na coś rzeczywiście fajnego. Nie kupujcie tego, bo to jest po prostu bez sensu, bo nie wiem, przynajmniej według mnie, mnie się to nie sprawdziło i absolutnie bym tego nie kupiła. Za to kosmetykiem, który bym ponownie kupiła, jeśli bym go znalazła, oczywiście jest bronzer z Sephory. To jest taka, no widzicie, jak u mnie jest już ściachany i po prostu martwy i w ogóle na wykończeniu całkowicie. To jest, tutaj był bronzer, a tu był rozświetlacz. I powiem Wam, że ten bronzer, on był naprawdę bardzo ładny. Tutaj jeszcze końcówkę jego wydobędę. On się bardzo błyszczał. To był taki typowo błyszczący bronzerek. Natomiast widzicie, że ten kolor jest naprawdę zbliżony do tego koloru, nie wiem, czy tak wykręcę sobie rękę, do tego koloru z Chanel. Troszeczkę bardziej był brązowy, troszeczkę bardziej ciemny, trochę bardziej błyszczący. Natomiast konsystencja, e, kiedy teraz go używam, jest bardzo zbliżona do tej konsystencji e, tego bronzera z Chanel. Bardzo ładne wykończenie na skórze, tylko że tak jak mówię, e, całkowicie, całkowicie błyszczące, ale tak jak widzicie, bardzo lubiłam ten produkt, bo jest wykończony praktycznie, praktycznie do zera. Jakby ten e, bronzer z Chanel to jest jakby zupgrade'owana wersja i bez błysku. Natomiast próbowałam znaleźć na stronie Sephory i nie mogłam tego znaleźć. Być może Sephora coś prowadziła na miejsce tego bronzera w kremie. To jest Duo Lumiere, Duo Bronzer Light. Jeżeli coś takiego jest na miejsce tego, to mi dajcie znać, bo to mógłby być dobry, dobry odpowiednik właśnie tego produktu z Chanel, ale wydaje mi się, że jest wycofane, bo nie mogłam go absolutnie nigdzie niestety znaleźć, ale to była najbliższa rzecz, jaką po prostu udało mi się znaleźć do tego pudru Chanel. I kolejną rzeczą, która też w pewnym stopniu mogłaby Wam zastąpić ten bronzer już prędzej niż to dziadostwo z Kobo, to jest zwykły tani bronzer z firmy, powiem Wam, kochani, kochane, co to jest za firma? Wibo, Vivo, Wibo, czyli kupione w Rossmannie. To jest słoneczny puder do twarzy i ciała z drobinkami złota, dwadzieścia trzy gram, Sunny Powder. I to jest jeden z tych takich wielkich, taniochowych bronzerów. Ma w sobie chamskie drobinki.
I tak dalej, i tak dalej. Natomiast kolor jest, jest taki grubo, gruboziarnisty, powiedzmy sobie. Natomiast kolor jest dosyć zbliżony do tego punktu, produktu z Chanel. Tu jest u góry, a to jest Chanel. Ma też, tak jak mówię, w sobie drobinki, więc to będzie denerwujące. Natomiast sam odcień jest bardzo zbliżony. Jeżeli szukacie takiego efektu, jak daje ten właśnie puder z Chanel, to myślę, że to mogłoby to być. To kosztuje pewnie około dziesięć złotych. Wiadomo, że to nie jest ten efekt i ten, ta radość użytkowania i ten luksus, co, co Chanel. Natomiast trochę popracujemy, trochę wyblendujemy i wydaje mi się, że efekt można uzyskać podobny, jeżeli bardzo Wam na tym zależy. To ta, to ta opcja budżetowa bronzer z Wibo myślę, że daje rady. Poza tym nie kupowałabym żadnych innych teoretycznych odpowiedników, bo tak jak widzicie, nic się po prostu nie umywa, to Kobo to jest po prostu jakieś dziadostwo. Ta Sephora, jeżeli gdzieś jest dostępna, to kurczę, ja bym sama chętnie zakupiła, bo to był bardzo, bardzo fajny produkt. Nie wiem, może wy znacie jeszcze jakieś odpowiedniki takich fajnych baz, yy, baz brązujących, matowych bronzero, bronzerów, które dają takie ładne wykończenie, nie są za ciemne, nie są za chamskie. Ja nie znam, dajcie znać, może wy wiecie. Polecam Wam ten, ten Wibo jako taki bardzo bazowy zamiennik, który daje podobny po prostu kolor, natomiast to, to nie jest to samo, bo to nie jest to samo wykończenie, bo wiecie, w kosmetykach nie chodzi tylko o to, jaki to jest kolor, ale też chodzi o to, jaka to jest struktura, czy to jest krem, czy właśnie, czy to jest, czy to jest w musie, czy to jest płynne, czy to jest pudrowe, to też będzie inaczej się nadawać do różnych skór, to będzie inaczej wyglądać dla różnych cer i tak dalej, i tak dalej. Jest milion czynników, więc akurat dla mnie ten, ten produkt jest nie do podrobienia. Być może Wam akurat będzie bardziej odpowiadać co innego, także nie kierujcie się takimi rzeczami ślepo, tylko testujcie, próbujcie, bierzcie jakieś próbki, sprawdzajcie na rękach, sprawdzajcie sobie tutaj ten, być może Wam po prostu będzie co innego pasowało, natomiast dla mnie to jest to jest to, po prostu to jest to. Jeżeli mi się skończy, to kupię kolejny, aczkolwiek póki co jeszcze nie wygląda, jakby się miał kończyć, na szczęście. <laughs> Dobrze, dzięki bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że ten filmik był Wam do czegoś tam, do czegoś jakoś w pewien sposób pomocny, przydatny. Coś nowego się może dowiedziałyście, dowiedzieliście, może jakieś zamienniki Wam się uda znaleźć, a jeżeli znacie jakiś zamiennik albo jakieś podobne produkty, dajcie mi bardzo proszę znać, bo chętnie rzucę okiem, chętnie przetestuję, chętnie się dowiem, może jest coś na rynku, o czym ja nie wiem, co daje podobny efekt, jest i również równie, równie wspaniałe. No i cóż, dziękuję za oglądanie, zapraszam również na mojego Face'a, Instagram i Snapchata, Snapchata, bo tam jestem, łapeczki w górę, oczywiście zapraszam do subskrypcji i do zobaczenia znowu. Pa!